Chciałabym kiedyś grać w piłkę. Podoba mi się wszystko. Są różne zabawy i są fajne. Fajne. I też najbardziej lubię wyścigi robić. Się podoba ten to.
Uważam, że my dziewczyny jakby trzymamy się też poza boiskiem razem, tak i na boisku. I w naszym przypadku myślę, że to funkcjonuje dobrze.
Co daje wam piłka?
Satysfakcję. No jest to na pewno jakiś sposób też na życie już na tym poziomie, na którym my jesteśmy. Myślę, że do pewnego wieku była to jakby zabawa, a teraz już stał się to jakiś plan na życie.
Im wcześniej będzie się miało styczność z jakąkolwiek aktywnością fizyczną, no to będzie to procentowało w przyszłości. Dla każdego.
Sport rozwija?
Rozwija bardzo.
Rozwija osobowość. Myślę, że to też jest fajny sposób właśnie, żeby gdzieś tam później się ukierunkować w przyszłości. No teraz te czasy też są ciężkie, patrząc na to, ile dzieci spędzają czasu przed telefonami, przed komputerami, dlatego uważam, że takie inicjatywy są bardzo fajne, bo skąd wiemy, czy może parę dziewczyn stąd za niedługo, za parę lat nie będzie reprezentowało Polski w piłce nożnej.
Bardzo dobry pomysł, myślę, że dziewczyny mogą tutaj sobie zagrać razem i zintegrować się.
To jest świetne uczucie móc grać i prezentować taką piękną piłkę jeszcze w takim klubie.
Teraz jest czas kobiet, tak. Power woman i to widać na boisku, to widać w polityce, to widać w każdym obszarze naszego życia, społecznego, zawodowego, więc bardzo się z tego cieszę, że kobiety górą.